Dobrze, wyrosłam, potem poszłam na guwernantkę. Tak się chce pogawędzić, a nie ma z kim. Nikogo nie mam. Charlotta guwernantka, Wiśniowy Sad. Rozdział 10. A na dodatek dostała od nas opłacone wakacje. Do widzenia, krzyczą Hornerowie przez okna samochodu, opuszczając parking lotniska w Nantucket. Zostaję sama przy pasie startowym. Siadam na płóciennej torbie i ze wszystkich sił staram się nie zwymiotować, jak może tylko ktoś, kto właśnie spędził 25 minut w sześciomiejscowym samolocie lecącym przez tropikalne ulewy, okropną mgłę i potężne turbulencje z czterema osobami dorosłymi, trójką dzieci, złotą rybką, świnką morską i golden retrieverem. Nie wołałam o pomoc przy każdej zmianie wysokości, jedynie ze względu na małe Hornerówny. Otulam się szczelniej bluzą od dresu, chroniąc się przed słonym wiatrem i czekam. I czekam. I czekam. Nie, skądże znowu wszystko jest w porządku, w jak najlepszym. Nie musiałam wcześniej wyjść z wydawanego dla mnie przyjęcia z okazji ukończenia studiów. Nie, nie spieszcie się, posiedzę jeszcze trochę na zimnym deszczu. Nie, myślę, iż ważne jest, że jestem tutaj, w Nantucket i że wreszcie cała wasza rodzina może sobie spokojnie odpoczywać ze świadomością, że jestem gdzieś o 10 mil od was. Myślę, że ważne jest też, właściwie najważniejsze jest to, iż nie mam własnego życia, nie troszczę się o to, co powinnam zrobić dla siebie, ale przez cały czas jestem do dyspozycji twojej i twojej pieprzonej rodzinki. Wreszcie pojawia się Land Rover. Ledwo zwalnia, a oni gestem pokazują mi, żebym wsiadała. Nani! Krzyczy Grajer. Dostałem kokiczu. Kiedy otwieram drzwi, podnosi do góry żółtą japońską zabawkę. W bagażniku znajduje się duże kanoi, niebezpiecznie nachylone tak, że wystaje nad połową tylnego siedzenia. Nani, uważaj na łódkę. To antyk, mówi z dumą pani X. Wsuwam się pod kanoi, kładę torbę między stopy, przykucam i sięgam ku Grajerowi, żeby poklepać go po nodze na powitanie. Cześć, Grover, stęskniłam się za tobą. Mają tu świetne sklepy z antykami. Mam nadzieję, że uda mi się dobrać nowy stolik do tapczanu do drugiej gościnnej sypialni. Pomarz sobie, kochanie, mruczy pod nosem pan X. Nie zwracając uwagi na męża, pani X spogląda na mnie w lusterku wstecznym. Powiedz, jak w środku wyglądał samolot? Fotele z brązowej skóry, Odpowiadam z głową wciśniętą w mostek. Podawali jakiś posiłek podczas lotu? Zapytali, czy chcę fistaszków. Masz wielkie szczęście. Jack Horner projektuje fantastyczne buty. Przepadam za Caroline. W zeszłym roku pomagałam organizować przyjęcie na kampanię jej brata. Jaka szkoda, że mieszkają w Westchester, bo na pewno bardzo byśmy się zaprzyjaźnili. Przygląda się swoim zębom w lusterku. A teraz chciałam z tobą omówić plan popołudnia. Okazuje się, że grill u Pearsonów to oficjalne przyjęcie, więc myślę, że lepiej będzie, jak posiedzicie trochę w domu. Odprężycie się i nacieszycie nowym miejscem. Wspaniale, będzie super. Staram się rzucić okiem na Grajera zapiętego w dziecinnym foteliku, a przed oczyma migają mi obrazy nas obojga, siedzących na bliźniaczych leżakach na trawniku. Caroline miała zatelefonować w sprawie kolacji, więc kiedy zadzwoni, daj jej po prostu numer mojej komórki. Przykleiłam go koło telefonu w kuchni. Dzięki, bo zwykle zapamiętanie dziesięciocyfrowego numeru zabiera mi przynajmniej 9,5 miesiąca. Zjeżdżamy z głównej drogi na gęsto zarośnięty podjazd. Jestem zaskoczona, że dość sporo drzew nie ma jeszcze liści. Mieli chłodną wiosnę, czyta mi w myślach pani X. Podjazd kończy się pętlą przed czymś, co można opisać tylko jako obszerny, rozpadający się parterowy dom z lat 50. Biała farba łuszczy się, zewnętrzne drzwi wejściowe mają dziurę, a rynny zwiesza się niebezpiecznie kawałek blachy dachowej. No więc jesteśmy na miejscu. Casa excremento, mówi pan X, wysiadając z samochodu. Kochanie, wydawało mi się, że się umówiliśmy. Pani X wysiada i pędzi za mężem, zostawiając mi uwolnienie Grajera z pasów i wypakowanie toreb z bagażnika. Wpuszczam Grajera przez resztki drzwi wejściowych, chociaż równie dobrze mógłby się wczołgać do środka przez dziurę. Kochanie, to nie moja wina, że zdjęcia w agencji były nieaktualne. Mówię tylko, że jak na $5000 za tydzień mogłaś się trochę bardziej postarać. Pani X odwraca się do nas rozpromieniona. Grajer, pokaż Nani jej pokój. Chodź, Nani, jest naprawdę świetny. Idę za nim po schodach do małego pomieszczenia na końcu korytarza. Stoją w nim blisko siebie dwa bliźniacze łóżka pod ostro nachylonym sufitem. Na jednym z nich leżą rzeczy Grajera. Czy nie jest super, Nani? Co noc będziesz spała u nas. Podskakuję na łóżku.
Ja schylam się ostrożnie, żeby nie uderzyć się w głowę. Wyjmuję z torby sweter i dżinsy, bo w Nowym Jorku było lato i nazbyt optymistycznie włożyłam szorty. Okej, przebiorę się. Zobaczę cię na golasa? Nie, pójdę do łazienki. Poczekaj tutaj. Gdzie jest łazienka? Tam, pokazuję na drzwi po drugiej stronie korytarza. Otwieram je. A! Widzę małą, rudą dziewczynkę, która wrzeszczy w niebogłosy, siedząc na muszli klozetowej. Zajęte! Przepraszam, zatrzaskuję drzwi. Grajer, kto to jest? Pytam. To Carson Spender. Zostaje u nas na weekend. Fajnie. W tej samej chwili słyszę chrzęst żwiru pod kołami samochodu na podjeździe. Podchodzę do okna i widzę, jak pan X kieruje jakiegoś Range Rovera, żeby zaparkował z drugiej strony domu. Przechodzę do brudnego okna mansardowego wychodzącego na ocean i widzę, jak samochód staje obok czterech innych przy przerośniętym żywopłocie. Na trawniku z tyłu domu bawi się już przynajmniej 10 dzieci. Grover, wołam. Chłopiec pędzi do mnie, stukając piętami o podłogę. Podnoszę go, żeby mógł wyjrzeć przez okno. Co to za dzieci? Nie wiem, po prostu jakieś dzieci. Całuję go w głowę i stawiam na podłodze. W tej samej chwili otwierają się drzwi do łazienki. Carson patrzy na mnie złowrogo i schodzi na dół. Grajer, idź do dzieci, a ja się szybko przebiorę. Wolę zostać z tobą, mówi, idąc za mną do naszego pokoju. Dobrze, możesz zostać za drzwiami. Próbuję zamknąć drzwi. Nani, wiesz, że tego nie lubię. Trochę uchylam je i ściągam szorty. Nani, słyszysz mnie? Tak, Grover. Wkłada paluszki pod drzwi. Nani, spróbuj mi złapać palce. No spróbuj. Przez chwilę spoglądam w dół, a potem przyklękam i lekko łaskoczę koniuszki jego palców. Chichoczę, czując mój dotyk. Wiesz co, Grover? Mówię, przypominając sobie pierwszy tydzień, kiedy zamknął mi drzwi przed nosem. Kasuję ci jesyk, a ty nie widzisz. A właśnie, że nie. Wygłupiasz się. A skąd wiesz, że nie? Nigdy byś tak nie zrobiła, Nani. Pospiesz się, pokażę ci basen. Woda jest zimna jak nie wiem co. Na tyłach domu zastaję mężczyzn w letnich garniturach i kobiety drżące w lekkich sukienkach. Wszyscy stoją jak pachołki drogowe, a dookoła nich chaotycznie gonią dzieci. Mamo, ona mnie podglądała! Słyszę, jak Carson pokazuje mnie swojej matce. O, Nani, jesteś, mówi pani X. Powinniśmy wszyscy wrócić koło 6:00. W lodówce jest mnóstwo do jedzenia na lunch. Bawcie się dobrze. Chór życzeń bawcie się dobrze wybucha wokół nas. Dorośli wsiadają do samochodów, które odjeżdżają z pustymi dziecinnymi fotelikami. Patrzę na 12 wyczekujących twarzyczek. Szybko rozwiewa się wizja popołudnia na leżakach. Uwaga, wszyscy słuchają. Jestem Nani. Zasady są takie. Nikomu nie wolno zbliżać się do basenu. Jasne? Jeżeli zobaczę, że ktoś wyjdzie za to drzewo tam, przez resztę popołudnia będziecie siedzieć w schowku na miotły. Rozumiemy się? 12 główek kiwa z powagą. A jak będzie wojna i tylko tam będzie bezpiecznie i... Jak masz na imię? Pytam piegowatego brunecika w okularach. Ronald. Ronald. Żadnych więcej głupich pytań. Jak będzie wojna, uciekamy do szopy. A teraz wszyscy do zabawy. Biegnę do środka po zestaw do rysowania Grejera, wyglądając przez każde mijane okno, czy ktoś przypadkiem nie patrzy na basen. Na stole na patio wykładam kredki, tekturę i taśmę klejącą. A teraz wszyscy słuchajcie. Macie teraz podejść tutaj. Jedno po drugim i powiedzieć mi, jak macie na imię. Arden, mówi mała dziewczynka w ogrodniczkach z naszywką Okosz. Oszkosz. Piszę Arden i wielką jedynkę na zaimprowizowanej wizytówce, a potem przyklejam jej do bluzeczki. Okej, Arden, jesteś numer 1. Za każdym razem, kiedy krzyknę odliczamy, ty krzykniesz 1. Rozumiesz? Musisz tylko zapamiętać. 1. Siada mi na kolanach i zostaje moją asystentką, podając mi na zmianę taśmę i pisaki. Przez godzinę jedni gonią po trawie, inni bawią się zabawkami Grajera, a ja patrzę na pokryty mgłą ocean, co 15 minut krzyczę odliczamy, a oni odzywają się. 1, 2, 3. Cisza. Spięta biegnę w stronę basenu. Es, ty jesteś 4, głupia. 4. Piszczy cieniutko głosik. 5, 6, 7, Grajer, 9, 10, 11, 12. Dobra, czas na lunch. Przyglądam się załodze. Obawiam się zostawić dzieci na zewnątrz, kiedy będę sprawdzać, co jest do jedzenia. Wszyscy do środka. Wchodźcie, pobawcie się, wchodźcie, pobawicie się jeszcze po lunchu. Po numerze 12 zasuwam szklane drzwi. Nani, co jest na lunch? Pyta Grajer. Jestem naprawdę bardzo głodny. Nie wiem, chodź, to zobaczymy. Grajer idzie ze mną do kuchni, zostawiając numery 9, 7 i 3, przerabiające tapczan w salonie na fortyfikację. Otwieram lodówkę. Popatrzmy, co jest. 3 jogurty bez tłuszczu, pudełko beztłuszczowych herbatników Snack Wells, bochenek beztłuszczowego chleba na zakwasie, musztarda, ser brie, miejscowy dżem i cukinia. Załoga, posłuchajcie. 12 głodnych twarzyczek patrzy na mnie z różnych etapów wspólnej akcji niszczenia salonu.
Wybór rzeczy do jedzenia jest taki. Kanapki z dżemem, ale może wam nie smakować chleb. Albo kanapki z brie, ale może wam nie smakować ser. Albo herbatniki, ale bez cukru. Dlatego chcę, żebyście przychodzili do kuchni pojedynczo, spróbowali chleba i sera i powiedzieli, co wam bardziej smakuje. Ja chcę masło orzechowe z dżemem, krzyczy Ronald. Odwracam się i posyłam mu szybkie spojrzenie śmierci. To wojna, Ronald. Na wojnie musisz zjeść to, co przyśle ci dowódca. Salutuję mu. Więc wszyscy będą dobrymi żołnierzami i zjedzą ser. Robię ostatnią kanapkę, gdy spadają pierwsze krople deszczu, a po chwili wejście zasłania gruba kotara wody.